Dzień dobry, dzień dobry, witam się z Wami serdecznie. W tej chwili siedem stopni, odczuwalne cztery. Pochmurno, ale niebo jest fajne. Niby ma być pochmurny dzień. Najcieplej o trzynastej trzynaście stopni, wtedy ma być słonecznie. Pozdrawiam Was ciepło i miłego dnia życzę. Dzisiaj herbatka w jesiennym kubeczku. Wywar gotuje się. Rosół gotowy. Smacznego. Ależ dzisiaj piękny dzień, słoneczny. No, liście już opadają z czereśni, już, już niewiele zostało. Tam na górze to już w ogóle prawie nie ma. A tutaj niespodzianka. Krzysiu zrobił bramkę. Nie otwieram, bo nie mam czasu teraz, ale później. Ale tu jeszcze można przejść śmiało. Mhm. Super, super. Bramka jest. Taka dosyć wysoka, fajna. A tu wszędzie jesienne akcenty. Tam już nie ma liści. Tu gdzie niegdzie. Jesień. Ale piękny dzień, słoneczny, naprawdę super. Jadę na miasto. Pięknie. Spokojnie dzisiaj. Liści już mniej. Ależ ruch jest na drodze. Do parku też nie mam czasu zajść, ale zrobię to.
Moje zakupy. Szynka od szwagra, bardzo lubię, jest taka trochę przerastana z tłuszczykiem, no lubię. Ogórki kiszone, kapusta kiszona z marchewką, duża rybka makrela opiekana po grecku. Jeszcze takiej nie kupowałam, więc zobaczę, co to za nowość. Piszę nowość od Lisnera. No zobaczymy. Chleb nieduwiański bardzo dobry, lubię właśnie ten chleb. No i masło. Masło po osiem pięćdziesiąt, łaciate. I takie to moje dzisiejsze zakupy. Będzie degustacja ryby. Będzie degustacja ryby, dużej rybki. Opakowanie bardzo ładne w kształcie ryby. O, taka obwoluta. No i teraz zobaczę, co to jest. Wygląda apetycznie, mam nadzieję, że takie będzie. Smaczna jest ta rybka makrela, opiekana po grecku. Nie jest taka pikantna, ja lubię właśnie takie łagodne i ta jest łagodna. Bardzo dobra. Także dzisiaj próbuję, degustuję nowość. Duża rybka. Oczywiście to nie jest żadna reklama, to jest tylko mój zakup. I moja przekąska. Bardzo smaczna zresztą.